Jaki jest iPhone jako konsola do gier? A jakie są nożyczki jako, kurczę, kosiarka do trawy? No można, da się, ale po co się męczyć? Chyba że macie bardzo niewielkie potrzeby mieszkaniowe i kupiliście sobie ekskluzywny segment pod Warszawą z ogródkiem siedemdziesiąt centymetrów kwadratowych, albo też macie niewielkie potrzeby gamingowe. Kochani, od bardzo, bardzo dawna mnie kusiło, żeby się pobawić i zrobić taki materiał. A teraz jest świetna okazja, bo Apple jak nigdy wcześniej bardzo intensywnie promuje iPhone'a, a konkretnie wersję Pro, jako narzędzie do gier. I to akurat nie jest nic dziwnego, bo samo Apple jest firmą w branży gier z totalnego topu i mimo że samo gier nie produkuje, to przychody większe od nich mają tylko Microsoft i Sony. A to dlatego, że Apple jest właścicielem App Store'a, a w App Store za każdą transakcję, za każdą gównianą mikrotransakcję Apple zgarnia do trzydziestu procent kwoty, czyli bardzo dużo. Tak więc niespecjalnie jest niespodzianką, że chcą mieć tych pieniędzy jeszcze więcej, ale sęk w tym, że w tym promowaniu akurat to nie chodzi o jakieś tam marne gierki mobilne, tylko o poważne produkcje dla pojedynczego gracza znane z konsol aktualnej generacji, bo na małych ekranach iPhone'ów piętnaście Pro zagościły już między innymi Resident Evil cztery Remake, Assassin's Creed Mirage czy Death Stranding. Apple zapłaciło za istnienie tych konwersji potężną kasę, bo sami z siebie to ani w Capcomie, ani w Kojima Productions dla potencjalnych zysków ze sprzedaży to tych gier na pewno by nie zrobili. Szczególnie, że według danych z serwisu AppFigures każdą z tych gier kupiło mniej niż dziesięć tysięcy osób, czyli okazały się mniej więcej takim samym sukcesem jak Bubsy na konsolę Atari Jaguar. dziewięć tysięcy kopii, jedna bezcenna u mnie w domu. Wygląda to szczególnie zabawnie albo smutno, zależy kogo spytać, gdy weźmiemy pod uwagę fakt, że iPhone'ów kompatybilnych z tymi grami, to są akurat moje szacunki, zeszło jakieś pięćdziesiąt milionów, czyli ponad sześć tysięcy razy więcej niż gier Bubsy na konsolę Atari, no dobra, zmieńmy skalę, prawie tyle samo co P S pięć. Ponad osiemdziesiąt procent posiadaczy iPhone'ów gra na nich w gry, tylko z jakiegoś powodu póki co nie chcą za bardzo grać w takie gry. Ale może to jest powolny, mozolny proces budowania przez Apple wizerunku iPhone'a jako takiej alternatywy dla konsol, dla sobotnich graczy. Dla sobotnich, bo niedzielni to w ogóle wiadomo, że w jakieś tam Coinmastery grają. I dlatego postanowiłem sobie sprawdzić iPhone'a jako konsolę hybrydową. Znaczy zarówno przenośną, jak i podłączoną pod monitor w kategoriach ekosystemu, gier na wyłączność, multiplatform, emulacji, gier triple A i samego sprzętu. Do zdobycia w tym teście będzie aż sto punktów, tak więc to nie są przelewki. A i moi drodzy, będę bardzo wdzięczny za suba i łapkę. Prowadzę w tej chwili misję dwieście ka i jeżeli do końca roku uda mi się zebrać dwieście tysięcy subskrypcji, ja pewnie się nie uda, ale jeżeli się uda, to będzie giga konkurs i będzie cały retro miesiąc z materiałami o starych konsolach i innych sprzętach, a wiem, że to lubicie, więc please. Ekosystem. Czy jest wsparcie dla czatu głosowego? Kurwa, rozmawiamy o telefonie.
Nie. No, mamy sklep z dziesiątkami tysięcy, głównie słabych, ale jednak gier. Mamy wsparcie dla achievementów, mamy synchron z serwisami społecznościowymi, no i ogólnie wiadomo, że taki iPhone, który sam w sobie służy do uruchamiania aplikacji, będzie miał na tym polu przewagę nad PlayStation pięć czy na Xboxem. No P S pięć nawet przeglądarki nie ma. Przejdźmy do tego, co ważniejsze. Każda konsola ma swój własny abonament. PlayStation ma Plusa, Xbox ma Game Passa, a Nintendo ma jakiś tam szajs, w którym gry mają po siedemdziesiąt lat. A Apple ma Apple Arcade, o którym wydaje mi się, że nie mówi się tyle, ile się powinno, a powinno się mówić cokolwiek, ponieważ Apple Arcade to akurat z ręką na sercu jest czyste złoto i kwintesencja tego, co jest w mobilnym graniu najlepsze. Czyli po prostu granie, a nie jakieś reklamy, mikrotransakcje i inne takie śmieci. W Apple Arcade teraz znajdziecie ponad dwieście gier, w tym całkiem sporo dobrych, cenionych indyków znanych z dużych konsol. Return to Monkey Island, Limbo, Dead Cells, Gris, Shovel Knight, Dig, Simulator Kozy, Snake kropka I O, Vampire Survivors, Thumper, Stardew Valley. Do takich gier iPhone i ogólnie smartfon nadaje się wspaniale i samo to, co wymieniłem, wystarczy Wam na setki godzin wspaniałej zabawy. Pod warunkiem, że gracie we wszystko, co macie. No ale jeżeli na przykład dorastaliście w komunie, no to powinniście być przyzwyczajeni, że się je to, co jest. Do tego wrzucają tam takie klasyczne gry smartfonowe ze sterowaniem dotykowym, ale przerobione tak, żeby nie było w nich mikrotransakcji. Więc w Apple Arcade są na przykład Sonic Dash, Cut the Rope czy Fruit Ninja, które nie obdzierają gracza z oszczędności i godności. Sama Apple Arcade kosztuje trzydzieści pięć ziko miesięcznie, ale wchodzi też w skład pakietu Apple One, w którym za cztery dychy macie jeszcze Apple Music, Apple T V Plus i miejsce w chmurze i coś tam jeszcze, więc gdybyście chcieli kupić samo to Apple Arcade, to nie wiem, musielibyście marzyć o tym, żeby jakoś specjalnie wesprzeć Apple finansowo. Dzięki, doceniam to. Jedynym minusem jest to, że gry z Apple Arcade i też ogólnie ze smartfonów często giną na zawsze. Niedawno było głośno o World of Demons od Platinum Games, które od tak po prostu zostało usunięte i póki co nie da się w nie już pograć nigdzie, a iOS dawno, dawno temu już miał porty Dooma trzy albo Bioshocka, które też były i się zmyły. Ale za ekosystem przyznaję dwanaście na piętnaście punktów. Jest nieźle. Każda prawie konsola ma też gry na wyłączność i o dziwo również pod tym względem z iPhone'em nie jest wcale kiepsko. W Apple sobie wykminili, że płacą twórcom za powstawanie nowych gier z popularnymi bohaterami albo ze znanych serii, które po prostu mają swoje odsłony na wyłączność tylko na iPhone'a. Gear Club Stradale to nawet wciągające wyścigi z piękną oprawą. Sonic Dream Team to moim zdaniem najlepsza platformówka trzy D z Soniciem od wielu lat, a to akurat To akurat o niczym nie świadczy, ale no jest super i na konsolach też by sobie spokojnie poradziła. Jest Amazing Bomberman, gdzie nazwa mówi sama za siebie. Chociaż w sumie nie do końca, bo jest Amazing, ale że zbombił, więc jest coś, czego potrzebuje każda poważna konsola, czyli Kart Racer na wyłączność. Warped Kart Racer z postaciami z Family Guy'a i paru innych kreskówek, nawet spoko. Jest Pac-Man Party Royale, jest rytmiczna Samba de Amigo i to jest akurat przerobiona lekko gra z konsol, ale na telefonie wypada jeszcze lepiej.
Sobie często gram numer Kesha TikTok, mój ulubiony. Jest Castlevania. Gówniana, ale obecność tak szanowanej marki na iPhone'ie o czym świadczy. A konkretnie o tym, że ta marka się nie szanuje. Jest Fantasian, czyli gra od twórcy Final Fantasy, potężny R P G, który dopiero teraz po milionie lat wyjdzie na inne platformy niż iOS i będą to konsole i się ludzie cieszą, bo ta gra ma konsolową jakość, czyli piętnaście klatek w upscalowanym siedemset dwadzieścia p. Cooking Mama, też idealne pod smartfony, a kiedyś tę serię bardzo lubiłem na trzy D S-ie. Szczerze, w większości dobrze dobrane pod mobilną formułę tytuły i do tego bez reklam, no i wiadomo, że nie są to Spider-Man dwa ani Super Mario Odyssey, ale wyobrażam sobie, że mogą dla kogoś być powodem, dla którego kupi sobie akurat iPhone'a, a nie inny telefon, czyli takie system sellery. Być może takich osób jest z pięć na świecie, no ale są. dziesięć na piętnaście punktów. Spuścizna, czyli dostęp do starszych gier. Do niedawna był istny śmiech na sali, bo iOS był daleko w czele nawet za Androidem, ale ostatnio Apple otworzyło iOS-a na emulatory i pojawił się w App Store między innymi znakomity wszechstronny kombajn RetroArch. Arch? Arch? Nie, nie wiem. No, no gierki są w dupie, jak się nazywa. Sprawdziłem tylko kilka gier, bo nie jestem jakimś ogromnym fanem emulatorów, ale wszystko działa bez zarzutu. Wystarczyło kilka kliknięć, tylko teraz tak myślę, że powinienem wybrać iPhone'a mini, bo jak za pokazanie Mario Karta trafię do więzienia i wtedy, żeby sobie pograć, to będę musiał sobie ten telefon przemycić w, du- w dużej paczce prezentów od, od rodziny.
Pewnie, jasne.
Natomiast póki co w App Store nie ma emulatorów takich troszkę nowszych systemów jak P S dwa czy GameCube, a na Androidzie z tym problemu nie ma, więc pięć na dziesięć, a na dziesięć punktów dlatego, że to tam trochę mniej ważna kategoria już. Olejmy pięćdziesiąt lat historii branży. Multiplatformy, czyli produkcje dostępne również na innych konsolach i zacznę od tych, które faktycznie się sprawdzają. Wreckfest wygląda fantastycznie, bardzo mnie wciągnął i to jest chyba w tej chwili w ogóle moja ulubiona gra do grania na iPhone'ie z padem i do grania na iPhone'ie, ale na dużym ekranie, w sensie na iPhone'ie podłączonym pod monitor. Piękne. Obcy Izolacja jest tak samo dobry jak konwersja na P S cztery, jest Divinity Original Sin dwa, jest sporo takich klasyków sprzed kilkunastu albo dwudziestu lat, czyli Hitman Blood Money, G T A San Andreas w lepszej wersji niż na dużych konsolach, Grid Autosport, też super konwersja, Baldur's Gate trzy, nie no żartuję, dwa, X kom, ha i reklama odhaczona, a także Kotor. Kotor to ja mam od wczoraj od klimatyzacji, cholera jasna. Ale nie ma Fortnite'a. Plus dwa punkty. Do tego masa wspomnianych wcześniej indyków, z padem w to wszystko gra się super i iPhone jako taka casualowa alternatywa dla ludzi, którzy nie mają, bo nie chcą mieć konsoli, ale lubią sobie trochę pograć, naprawdę zaczyna mieć sens. Ale spokojnie, zaraz przestanie. Tymczasem, jako że jest pod tym względem mocno wybiórczo, ale jednak solidnie, dziesięć punktów na piętnaście. A teraz to, co najważniejsze, czyli duże, nowe gry A A A na małym ekranie. A na małym z tego samego powodu, dla którego moja twarz zajmuje tak mało miejsca w kadrze, zawsze po prostu na dużym by się tego kurczę nie dało oglądać. Apple ewidentnie traktuje te Residenty, te Asasyny i inne takie jako taki benchmark, zachętę dla ludzi do kupna drogiego iPhone'a Pro. Pokazują je na swoich konferencjach, pokazują na stronach produktowych, żeby udowodnić, że jeżeli ktoś chce, to można. Ale czy serio można? Owszem, w kodeksie karnym głupota nie jest karalna. Krótko, po kolei te największe współczesne konwersje. Osobno niestety, i to mnie troszkę boli, bo Apple wydaje mi się jako tak wielka firma powinno mieć wszystko poukładane w obrębie swojego systemu, a jednak jest tutaj totalny syf nawet w obrębie jednej marki gier. I powiecie, Michał, ale to Capcom robi grę, a nie Apple, więc od bierdolta się od nas i od naszego Apple'a biednego i od nas. Racja, ale Apple może mieć od twórców gier konkretne wymagania, tak jak mają ich wiele do twórców aplikacji, a z jakiegoś powodu mają ich za mało tutaj, moim zdaniem. No bo dajmy na to, dla niepoznaki Resident Evil Village dostał niezwykle rozbudowane opcje graficzne, właściwie tak jak z kompa, a dla niepoznaki, bo na wszystkich wygląda równie źle. Ale już Resident Evil cztery opcji graficznych nie ma w ogóle żadnych, a w Assassin's Creed Mirage są do wyboru tylko trzy tryby jakości grafiki, pomiędzy którymi też zbytnich różnic nie widać. Do Mirage Ubisoft zrobił sterowanie typowo pod dotyk, które nie, nie jest oczywiście wygodne i całej gry bym tak nie przeszedł. Mówimy o Mirage, więc tak bym nie przeszedł, ale przynajmniej im się chciało i brawo dla nich. A pod Residenta dali ordynarnego dotykowego pada narysowanego na cały ekran i zasłaniającego absolutnie wszystko i jeszcze z wzorami przycisków z PlayStation. W Death Stranding jest równie obrzydliwie. No ile to jest przycisków? Jak tak w ogóle można? To jeszcze, kurczę, całą klawiaturę na ekran dajcie. No, no w sumie to, no, no w sumie to akurat mm, głupie porównanie. I najlepsze, kupując Death Stranding albo Resident Evil cztery remake w wersji na iPhone'a, od razu dostajecie też wersję na macOS, więc taki zakup zaczyna mieć troszkę więcej sensu. No i też wiadomo, że ludzie na tyle nienormalni, że kupują takie rzeczy, mają w domu więcej niż jedno urządzenie Apple'a, skoro lubią walać hajs w błoto, więc mega rzecz. Ale już kupując Resident Evil Village na iOS, nie ma drugiego egzemplarza gratis z kartą Moja Biedronka. Trzeba osobno kupić drugi egzemplarz na macOS za sto osiemdziesiąt złotych, a Asasyna na macOS nie ma w ogóle, więc grunt to konsekwencja. No ale wracając, Resident cztery na małym ekranie iPhone'a jest całkiem ok, a na trzydziestodwucalowym monitorze to już naprawdę straszy.
Boże, ktoś tutaj się przebrał za Nintendo Switcha na Halloween. Mam flashbacki z włączania na test Wiedźmina trzy na Nintendo Switch na telewizorze sześćdziesiąt pięć cali. Obraz jest bardzo miękki, animacja jest bardzo twarda, znaczy chrupie troszkę, a włosy Leona wyglądają tak, jak gdyby dla pewności, że mu na pewno wystarczy na całą misję, napsikał sobie na łeb więcej tafta niż piętnastolatek dezodorantu przed pierwszą randką. A tak serio to są to efekty upscalingu, ponieważ natywna rozdzielczość tej gry to według Digital Foundry, uwaga, około trzysta p. To jest mniej niż wspaniały Bubsy trzy D na PlayStation. A w ogóle to ja sobie zrobiłem na przyszłość takie narzędzie, które liczy mi liczbę F P S na sekundę w grach, ale jakimś cudem z tymi iPhone'owymi mi nie działa. Więc to się pojawi w innych filmach, już nie będę musiał kraść od Digital Foundry. Do tego, i to jest stały motyw we wszystkich produkcjach, iPhone oczywiście nie ogarnia, że na ekranie szesnaście do dziewięciu powinno się pokazywać obraz właśnie w tych proporcjach, więc dostajemy prawdziwy cinematic experience, to znaczy tak ze dwadzieścia cztery klatki, jeszcze wielkie czarne pasy na górze i na dole ekranu. Znaczy jak gram na samym iPhone'ie, to mi się nawet podoba ten Resident, ale im większy ekran, tym bardziej widać, że jest tutaj jeszcze masa, masa kompromisów. Z wyjątkiem fryzury Leona, która jest bezkompromisowa i zawsze idealna. Resident Evil Village podobna historia, chociaż tutaj akurat mnie ta niska rozdziałka natywna razi trochę mniej. O tym w ogóle zrobiłem osobny film, dlatego że to był pierwszy taki triple A na iPhone'a piętnaście Pro. Assassin's Creed Mirage. Czy smartfon poradzi sobie ze współczesnym, otwartym światem? Owszem, musi go tylko y, trochę odwspółcześnić i zamknąć. Tutaj bohater czasami bierze udział w tym y, słynnym flashmobie, że zastyga na środku ulicy i y, się nie rusza przez dwie minuty i ludzie się zastanawiają, o co właściwie chodzi.
Nie wiadomo, kurwa, o co chodzi.
Assassin troszkę graficznie nie domaga, bo wygląda jak taka wersja na P S trzy, ale gdyby nie te długie zawieszki, no to nawet dałoby się grać. Cofa mnie do czasów, w których byłem dzieckiem i miałem po prostu dużo większą tolerancję na takie rzeczy i cieszyłem się, że mogę sobie grać na sprzęcie, który mam w jakąś fajną grę, a to czy tam jest dwadzieścia czy pięćdziesiąt F P S-ów, to już miałem gdzieś. A tutaj jest akurat tak od dwudziestu do pięćdziesięciu, serio. No ale z drugiej strony to dzieckiem będąc nie miałbym kasy ani na iPhone'a, ani ile? To za tyle pieniędzy to ja sobie kupię bez promocji grę w pudełku na konsolę w lepszej wersji i jeszcze zostanie mi na puzzle. Pytacie, po co mi puzzle, a po co mi średni Assassin na smartfonie?
W sumie tak.
No i jest jeszcze Death Stranding, za którego na potrzeby tego filmu zapłaciłem dwieście złotych, bo nie ma dema. Wpisujcie miasta. Ale może przynajmniej Kojima dzisiaj napisze tweeta, że ktoś to w końcu kupił. Death Stranding na małym ekranie wygląda porównywalnie do wersji na P S cztery, czyli pięknie, tylko że rozdzielczość natywna to jest około chyba tam czterysta p. No i nie ma żadnych opcji graficznych. Na monitorze oczywiście czar pryska, więc to jeszcze nie te czasy, w których iPhone fajnie zastąpi takiego Nintendo Switcha, chyba że właśnie w Wreckfeście albo w jakichś indykach, w grach starszych i mniej wymagających.
Ale a propos, to bardzo mnie pozytywnie zaskoczył czas działania smartfona przy graniu w takie duże tytuły, bo to jest od dwóch i pół do trzech godzin do pełnego rozładowania, od pełnego naładowania. A to są rewiry pierwszego właśnie premierowego modelu Nintendo Switcha i moim zdaniem właśnie te dwie i pół, trzy godziny to jest w handheldach taka granica godności i dlatego też wkurzają mnie strasznie te wszystkie R O G Ally i Steam Decki i te inne takie, które tam w godzinę się da rozładować. Za gry A A A, kocham to mówić w ten sposób, do zdobycia było aż dwadzieścia punktów, bo to właśnie z ich powodu w ogóle robiłem ten film i iPhone w tej kategorii za te miliony wpompowane w konwersję dostaje punktów siedem. No zachętę za to, że te gry w ogóle istnieją i jakoś tam działają i da się je w miarę poznać. Ale poza tym jest na razie mało, drogo, brzydko i niekonsekwentnie. Aż mi się przypominają czasy Nintendo Wii. Nintendo Wii było super.
Na pewno, na pewno.
No ale wiecie, no ja sobie psioczę na to granie na monitorze, a przecież prawda jest taka, że największą zaletą iPhone'a jako platformy do grania jest to, że właśnie żeby sobie na nim grać, nie trzeba siedzieć w fotelu. Chociaż tutaj mamy problem, bo ja akurat z mojego się nie planuję ruszać przez najbliższy tydzień. Sponsorem materiału jest producent fotela Diablo Chairs V Modular, zwanego też fotelem prezesa. Ja niestety w mojej działalności jednoosobowej jestem tylko członkiem zarządu, więc chyba muszę go zwrócić. Czytałem wcześniej, że V Modular to jest styl i wygoda w jednym i tutaj się absolutnie zgadzam, że mam z nim cieszyć się każdym dniem spędzonym w pracy. Robota w kamieniołomie jeszcze nigdy nie była tak przyjemna. O kurde, muszę iść, bo prezes idzie, a to jego fotel. W każdym razie jest bardzo wygodny i bardzo stylowy. Żona wczoraj weszła do mojego pokoju, usiadła sobie i powiedziała: Michał, pierwszy raz masz taki naprawdę wygodny fotel. Plecki odpoczywają i to najważniejsze, a niektóre niby super fotele, na których miałem wątpliwą przyjemność siedzieć, to jakby kurczę z cegieł robili i później musiałem pajączka używać. Jak się wkurzę, tak jak teraz, to mam tutaj uspokajający mechanizm bujania. Proszę bardzo. O, ja i mój mały synek mamy bardzo podobne potrzeby. No i jest wykończenie ekoskórą bardzo wysokiej jakości oraz zdejmowalny ten główny moduł, gdybyście chcieli na przykład komuś pokazać na spotkaniu biznesowym, że nie, żeby tutaj nie macie lepszego fotela, oczywiście, że macie, bo jest zajebisty, ale że jesteście tacy jak oni, taki, no takie niby mniej przytłaczające krzesełko, nie? Ale ja wolę z tym, bo jest fajny i ma regulowaną wysokość. Zostawiam Wam odnośnik i zniżkę, gdyby ktoś z Was był zainteresowany. Wiadomo, najważniejsze jest zdrowie, więc warto zadbać o plecki. Konkretnie o plecki prezesa. A jak iPhone wypada w roli narzędzia do gier jako sprzęt, skoro już zaczęliśmy z tym czasem pracy? No, nie da się ukryć, że na przykład nie ma na nim zbyt wielu fizycznych przycisków, ale jest ten, który w przypadku gier mobilnych jest najważniejszy.
Wyłącznik. A tak to niestety widać, że jeżeli chodzi o projekt sprzętu, to potrzeby gamingowe są w iPhone'ach na bardzo, bardzo dalekim planie. Na plus, że iPhone normalnie wspiera takie różne smartfonowe pady, tutaj się w środku wkłada smartfon i odkąd ma na dole U S B C, a nie Lightning, to wybór się znacznie, znacznie poszerzył. No i wiadomo, że jest sporo tańszych opcji. Można też sobie podłączyć pad od PlayStation, pad od Xboxa, chociaż zawsze na konferencjach Apple'a pokazują od Playa, bo nie wiem, jakoś się tego Xboxa wstydzą. Joy-Cony od Switcha, pady od ośm bit do i wiele, wiele innych. Że ekran i głośniki super, to wiecie, natomiast troszkę wadzą mi proporcje tego ekranu, bo przy emulacji albo przy GeForce Now albo przy Remote Play z P S pięć po bokach ekranu zostają wielkie czarne pasy. No i co z tego, że ekran duży, skoro jednak nie aż tak, a po podłączeniu pod duży ekran, tak jak mówiłem, macie z kolei wielkie czarne pasy na górze i na dole w wielu przypadkach. Właśnie, kiedy chcecie sobie zrobić z iPhone'a taką konsolę hybrydową, takiego bieda, właściwie to nie bieda, tylko bogata Nintendo Switcha, bo jest dużo nowszy i droższy, to wtedy już troszkę zaczynają się schody, ponieważ samego menu telefonu się nie da obsługiwać padem, więc iPhone musi ciągle leżeć obok Was. Czasami też wyskakują jakieś okienka w stylu, czy chcesz pozwolić, aby ta gra wysyłała Ci notyfikacje? Pozwolisz sobie na to, mięczaku?
Nie.
No i to też trzeba się zgodzić albo anulować z palucha. iPhone musi mieć włączony swój własny ekran, żeby działał ten zewnętrzny, co zupełnie nie ma sensu, bo wtedy one oba wyświetlają dokładnie to samo. No i jak telefon ma odpalony własny ekran, przekazuje dane do zewnętrznego wyświetlacza, przyjmuje przez port U S B C energię równocześnie, no to się mocno poci, logiczne, i grzeje, szczytowo tak do czterdziestu ośmiu stopni, bo mierzyłem, i troszkę mu z czasem obcina wydajność. I zauważyłem, że priorytetyzuje ten swój mały własny ekran, bo oczywiście Apple to wszystko, co u nich tylko jest najważniejsze, więc na przykład w tym Resident Evil to ścinki na monitorze są widoczne większe niż w dokładnie tej samej chwili na ekranie iPhone'a. I tak mi się udało je zminimalizować. Żeby to zrobić, musicie włączyć odpowiednią opcję w ustawieniach telefonu po podłączeniu monitora, a już myślałem, że to z moim kablem U S B, ukośnik monitorem, ukośnik iPhone'em coś jest nie tak. A coś jest nie tak tylko z moim łbem, że się w ogóle staram grać w taki sposób. A no i takie pady się do grania na monitorze nie nadają, ponieważ mają U S B C, przynajmniej te, które ja mam, w takiej wersji tutaj, która nie wspiera przesyłania obrazu. Ach, no i te największe gry zajmują od piętnastu do pięćdziesięciu giga, więc lepiej sobie kupcie takiego iPhone'a, który ma większą ilość miejsca. To tylko tysiak więcej, więc luz. Żeby było jasne, to jest ogromnie imponujące i tak, że mogę sobie takie gry w ogóle sprawdzać na smartfonie, który waży dwieście gramów i nawet nie ma aktywnego chłodzenia. Apple czapki z głów. Sam fakt, że robię ten film, to jest już jak kwalifikacja olimpijska. Wielkie osiągnięcie samo w sobie, z tym, że wiecie, później się na igrzyskach walczy z takimi naprawdę najlepszymi, więc trzynaście na dwadzieścia pięć punktów daję, tak żeby była ponad połowa, bo super ekran, dobry czas pracy, piękna jakość obrazu, ale poza tym masa kompromisów, których po części pewnie naprawić się nie da, a po części da, ale Apple nie wiem, czy to zrobi. Więc iPhone sumarycznie zgarnia pięćdziesiąt siedem punktów na sto.
Co nic nam nie powie, bo nie mamy żadnego punktu odniesienia, ale może kiedyś sobie tak sprawdzimy, podobnie jakiś flagowiec z Androidem. To jeszcze nie są czasy, w których smartfon zastąpi konsolę, ale to wspaniałe, że już teraz może próbować, a mnie taka zabawa się podoba, bo jestem fanem przekraczania granic technologii i właśnie lubię te granice przekraczać. Chociaż tak naprawdę to przekracza Apple, robiąc taki telefon, i przekraczają autorzy tych konwersji, ja tylko przekraczam granice debilizmu, kupując jakiś Death Stranding po dwie stówy. Dajcie znać, co sądzicie o wizji smartfona jako zastępcy Switcha na przykład w przyszłości. Powiedzcie, czy w ogóle Wam podoba się taka idea dużych gier na ekranie iPhone'a. No i co? I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.